Kolejnym wtorkowym dniu treningowym. Specjalnie dla Was dzisiaj przygotowaliśmy powtórkę z trzech tygodni z tematu podstawowe kopnięcia w karate. Maigeri, Yokogeri Kage, Yokogeri Kekomi i Mawashigeri. Zaczynamy od rozgrzewki. Biegniemy w miejscu. H, ni, san, shi, go, rok, sicz, hacz. W kolejnej dziesiątce podnieś wyżej kolana. H, ni, san, shi, go, rok, sicz, hacz. Pięty o pośladki. H, ni, san, shi, go, rok, sicz, hacz. Ręce na biodra i skaczemy wąsko, szeroko. H, ni, san, shi, go, rok, sicz, hacz, kyu, dżu, nożyce, ich, ni, san, shi, go, rok, sicz, hacz, kyu, dżu, ręce szeroko i bioderka, skręty bioderek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zatrzymaj. Ręce na biodra i podskoki przód, tył. Icz, ni. Musimy uruchomić dzisiaj nogi, żeby nam się dobrze kopało. Sa, shi, go, rok, sicz, hacz, kyu, dżu, na boki, icz, ni, san, shi, go, rok, sicz, hacz, kyu, dżu. Zatrzymaj. I krążenia bioderek w lewą stronę pięć razy obszerne. Trzy, cztery, pięć, w drugą stronę. Ich, ni, san, shi, go. Ręce na kolana i krążenia kolan do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i w drugą stronę. Ich, ni, san, shi, go, rok. Ręce zostają na kolankach. Przysiad po głębi do dwóch i wyprost. Raz. I raz. I ich. Ni. San. Shi. Go. Zostań w przysiadzie na dole. Na sygnał. Mocne sprężenie, mocna sprężyna w nogach i wyskok do góry i powrót do przysiadu. Idź. Ni. I wydech w timingu na dole. San. Shi. Go. Rok. Sicz. Hacz. Kyu.
Dżu. Zostań w przysiadzie, przechodzimy do klęku podpartego. Troszkę teraz rozgrzejemy nóżki do kopnięć bocznych, krążenia stawem kolanowym do środeczka. Lewa noga pracuje. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zmiana nogi. Ich, ni, san, shi, go. Rok. Zmiana nogi, krążenia w tył. Ich, ni, san, shi, go. Rok. Zmiana nogi. Ich, ni, san, shi, go. Rok. Usiądź w seiza. Wyprostuj sylwetkę. Połóż dłonie na macie, na parkiecie, na panelkach, na dywanie i na sygnał wyprostuj prawą nogę w bok. Ich. I powrót. Ni. I druga noga. Ich. Ni. Ich. Przytrzymaj. Ni. San. Shi. Ostatnie dwa razy. Ich. Ni. Ich. Ni. Bardzo dobrze. Z pozycji seiza przejdź do przysiadu. Rozluźnij staw skokowy. Przenieś ciężar do przodu, do tyłu, dynamiczniej. Zrób krążenia stawu skokowego w lewą stronę, w prawą stronę. Zrób przysiad na całych stopach. Rozciągnij, rozciągnij, dociśnij, pobujaj się z lewej strony na prawą stronę. Połóż dłonie na kolanach. Wyprostuj sylwetkę. Rozluźnij nogi. Przeskocz z lewej na prawą, poprzez przeskoki. Jamy. Joj. W kolejnym etapie przechodzimy do powtórki kopnięć. Zaczynamy od kopnięcia Maigeri. Stopy razem, garda do przodu, sylwetka prosta, centrum napięte. Dokładnie. Wykonujemy spokojne kopnięcie Maigeri. Ich. Kopiemy w centrum. Ni. Kierunek głowa. San. Shi. Wydech przy powrocie nogi. Go. Rok. Sicz. Hacz. Teraz zwróć uwagę na pracę wahadłem. Sicz. Bioderko delikatnie do przodu. Przy powrocie nogi wraca do pozycji startowej. Ni. Tym sposobem dodatkowo dokładasz dziesięć centymetrów, między dziesięć a piętnaście centymetrów do dystansu swojego przeciwnika. San. Shi. I ostatni raz. Go. Joj.
Po powtórzeniu kopnięcia Maegeri przechodzimy płynnie do Yokogeri Kage. Pozycja Haisokudachi, stopy razem, garda w bok, głowa, kierunek, technika i wykonujemy kopnięcie Yokogeri Kage. Zwróć uwagę na trzaśnięcie stopy w momencie kopnięcia. Stopa jest skierowana bokiem, powrót nogi z jednym wydechem. Icz. I zmień kierunek. Ni. Zwróć uwagę, że stopy są skierowane do przodu, a głowa i garda skierowana w bok, tam gdzie jest przeciwnik. San. Shi. Go. Rok. Sicz. Hacz. Kyu. Ostatnie kopnięcie. Ju. Jamy. Kolejny etap Yokogeri, trudniejsza już forma, to znaczy Yokogeri Kekomi. Stabilizacja pozycji tutaj odgrywa bardzo ważną rolę. Musisz mocno wypchać technikę, mocno wyprostować nogę i do tego jeszcze jak najmocniej wypchać piętę, aby to ona trafiła przeciwnika. Zwróć uwagę na pracę wydechem. Wydech, wydechów mamy już dwa. Wydech w trakcie kopnięcia oraz wydech przy powrocie nogi. Ich. Ni. San. Shi. Zwróć uwagę, że najpierw podnosimy kolano do góry, głowa, kierunek, technika i dopiero wtedy następuje trzaśnięcie techniki. Shi. Kolano, trzaśnięcie, powrót. Go. Rok. I ostatnie kopnięcie. Siege. I jamy. Joj. W kolejnym powtórkowym etapie dzisiejszych kopnięć zapraszam do kopnięcia Mawashigeri, kopnięcia półobrotowego. Zwróć uwagę na start techniki, na rozpoczęcie kopnięcia. Odwodzenie kolana w bok, skręcenie na nodze podporowej i wykonanie kopnięcia. Wydech jest tylko jeden przy powrocie nogi. Ich. Ni. I ćwicz razem z sensejem. Ich. Trzymaj cały czas gardę. Ni. Prosta sylwetka, głowa, kierunek. San. Shi. Go.
Rok. Siege. Hacz. Kyu. Ju. Jamy. Joj. Teraz spróbuj razem z nami wykonać wszystkie powtórzone kopnięcia w przejściach. Będziemy robić po trzy przejścia do przodu, mawate i trzy przejścia do przodu. Jeżeli nie masz miejsca, możesz oczywiście powtórzyć to dwa razy bądź raz. Joj. Hidari zenkutsudachi gedabarai. Jime. Lewa noga do przodu, przejście do kamate i kopnięcie maigeri. Icz. Zwróć uwagę, że garda zostaje zmieniona w momencie, kiedy już kopniesz i położysz nogę do przodu. Ni. San. Mawate. Hop. Yokogeri kage. Ich. Ni. San. Mawate. Yokogeri kekomi. Ich. Ni. San. Mawate. I ostatnie kopnięcie. Mawashigeri. Ich. Ni. San. Mawate. Yame. Często zdarza się tak, że w trakcie rozpoczęcia kopnięcia nie podnosimy kolana do góry, tylko zaczynamy stopa i wyprost. Jest to błędne podejście ze względu na to, że nie trafimy w przeciwnika w wyznaczony cel, tylko możemy go trafić w nogę. Dlatego też przygotowaliśmy dla Was pomocnicze ćwiczenie do pracy kolanem, do rozpoczęcia prawidłowego kopnięcia. W każdym z tych kopnięć najpierw startujemy kolanem, dopiero później wyprowadzamy technikę. Zaczynamy od kopnięcia maegeri, ustawiamy się bokiem do krzesła. Garda. Zwróć uwagę na pracę kolanem. Najpierw kolano idzie do góry, dopiero później jest wyprowadzona technika. Powrót nogi musi być również wykonany na tym samym poziomie, co wykonana, wykonane kopnięcie. Ich. Ni. I już ćwicz razem z sensejem. San. Shi. Go.
Rok. Sich. Hacz. Kyu. Ju. Nie jest to łatwa, łatwy trening, ale dzięki temu, że masz przed sobą przeszkodę, jeszcze mocniej doskonalisz swoją technikę kopnięć. Kolejne kopnięcie z wykorzystaniem krzesła Yokogeri Kage. Ustaw się bokiem do krzesła. Oczywiście stopy dalej są skierowane do przodu. Głowa, kierunek, garda, technika. Idź. Najpierw kolano do góry i wyprowadzenie techniki. Ni. San. Shi. Go. Przejdź na drugą stronę krzesła. Idź. Ni. San. Shi. Go. Joj. W kolejnym etapie przechodzimy do Yokogeri Kekomi. Dla ułatwienia ustawiamy się w pozycji Kibadachi, czyli tak jak to występuje w naszych wymaganiach egzaminacyjnych. Zrobimy przekrok i podniesienie kolana i wyprowadzenie kopnięcia. Jak widzicie, podniesienie kolana przed krzesłem otwiera Wam czystą drogę do celu. Idź. Ni. Tak, ćwicz razem z sensejem. San. Shi. Garda cały czas ukierunkowana. I ostatnie kopnięcie. Go. Super. Gratulujemy. Przejdź na drugą stronę krzesła i wykonaj to na drugą nogę. Ustaw się w pozycji kibadachi, dostosuj dystans. Pierwsze, pierwsze kopnięcie próbne. Idź. Sprawdź, czy wszystko się zgadza. I ćwicz z sensejem. Ni. San. Shi. Go. Pięknie. Gratulujemy Wam treningu z naszym pomocniczym przyrządem. Na koniec zapraszamy do ostatniego kopnięcia Mawashigeri. Ustaw się za oparciem krzesła. Jeżeli oparcie jest dla Ciebie za wysokie, weź niższy sprzęt. Może być mniejszy taboret, czy na przykład stos książek. I kopiemy Mawashigeri. Idź.
Ni. Koniec kopnięcia jest na wysokości oparcia. San. Shi. Go. Zmień nogę. Ich. Ni. San. Shi. Go. Super. Gratulujemy. Odstaw swój sprzęt na bok. Wyrównaj sylwetkę, popraw kimono, ustaw się w pozycji Misubidachi i usiądź w seiza. Mokuso. Następuje zakończenie treningu. Yama. Sensei Rei. Otogeni Rei.
Os!
Dziękujemy Wam za kolejny trening razem z nami, przygotowany przez trenerów Akademii Sportu Chikara. Mamy nadzieję, że dobrze poćwiczyliście i udoskonaliliście swoje kopnięcia Maegeri, Mawashigeri, Yokogeri Kage oraz Yokogeri Kekomi. Do zobaczenia na kolejnym wspólnym treningu.
Os!
Os!